Dla kanału Pasja Sportów Walki Jakub Surma. Moim dzisiejszym gościem jest na gali INVICTUS w Zduńskiej Woli Łukasz Jendrychowski. Witam.
Witam wszystkich.
Łukasz, bardzo fajna walka w formule K1. Jak się czułeś w tym pojedynku? Widać było, że jesteś bardzo pewny siebie.
To znaczy, byłem pewny siebie, bo miałem przeciwnika rozpracowanego w każdym szczególe. Myślałem troszkę, że będę miał większą przewagę pod względem kondycyjnym. Niestety w drugiej rundzie troszkę się przeliczyłem i trzecia runda już była na charakterze.
No, na charakterze, ale jednak widać było, że no, masz przewagę przede wszystkim siłową nad swoim przeciwnikiem. Te low kicki naprawdę robiły robotę. I wydaje mi się, że właśnie ta siła tutaj <clears throat> tak naprawdę zaważyła o przebiegu tego pojedynku.
Tak, zdecydowanie wiedziałem, gdzie są moje silniejsze strony. Nie mogłem liczyć na warunki fizyczne, gdyż przeciwnik był zdecydowanie wyższy, więc postawiłem stricte na cechy motoryczne, tak jak wytrzymałość, siła. I to pozwoliło mi, że tak powiem, przechylić szale zwycięstwa w swoją stronę.
W pewnych momentach wręcz nawet odpuszczałeś delikatnie, bo faktycznie walka wisiała na włosku. Mogłeś skończyć tą walkę przed czasem już w momencie, kiedy zadałeś chyba tego overhanda prawego i chłopak już pływał na nogach, ale jednak tego nie zrobiłeś. Dlaczego takie postępowanie?
W takich momentach wyznaję, że tak powiem, mądrość swojego narożnika, trenera, który ma większe doświadczenie. Jeżeli ja czuję w narożniku, w klatce, że mógłbym go skończyć, a trener krzyczy odpuść, no to niestety ktoś się tutaj zna bardziej ode mnie, więc idę za głosem trenera i odpuściłem.
Zresztą bardzo mądre podejście, tym bardziej, że to są walki na razie na takim poziomie. Rozumiemy na poziomie mistrzowskim, gdzie faktycznie walka toczy się o gruby tytuł, no to już nie ma litości, ale tutaj tak zawsze to jest jakieś doświadczenie, można po prostu zebrać z pełnego dystansu walki, a nie z minuty walki, prawda?
Zdecydowanie dla mnie to jest raczej rekreacja, zabawa, natomiast tutaj młody chłopak, wydaje mi się, że na początku swojej kariery, przygody, ma coś w sobie, natomiast no, zderzył się zdecydowanie z większą siłą i to pozwoliło mi wygrać finalnie.
Opowiedz coś o sobie tutaj oglądaczom naszego kanału, bo jesteś zawodnikiem wywodzącym się, rozumiem, z K1.
Znaczy, ja jestem stricte bokserem, natomiast głównie zajmuję się przygotowaniem zawodników wszelkiego rodzaju sportów, czy to piłki nożnej, koszykówki, a ostatnio sportu walki.
O,
Pojawiła się taka propozycja, żeby pokazać swoje umiejętności, a skorzystałem z niej, natomiast tak jak mówię, ja jestem raczej zawsze z drugiej strony barykady, czyli jestem raczej trenerem. Dzisiaj zabawa i udało się wygrać.
fajnie. Jak przebiegały twoje przygotowania do walki, bo mówisz, że jesteś trenerem, więc musiałeś mieć swojego trenera.
To znaczy od stricte części motorycznej samo siebie zadbałem, natomiast tak, w narożniku miałem tutaj chyba najbardziej doświadczonego trenera w rejonie, trenera Piotra Bąka.
A 3 miesiące ciężkich przygotowań. Myślę, że efekty były widoczne w oktagonie.
Czy ta walka była dla ciebie taką walką, o, zrobię sobie waleczkę z doskoku, propozycja padła, robię to, czy wiążesz jakąś przyszłość w tym kierunku, żeby toczyć walki?
Zdecydowanie idę w przygotowanie zawodników do walki. Sam chciałem się po prostu zabawić, spróbować, jak to wszystko wygląda od tej drugiej strony. Nie jest to dla mnie cel nadrzędny, ale przygoda przednia.
Backfisty, które zadawałeś, faktycznie one wchodziły. Czy miałeś taki plan na walkę, żeby też zaskakiwać swojego przeciwnika backfistami?
Tak. Z trenerem mieliśmy taką taktykę. Napocząć przeciwnika low kickiem, poczekać, kiedy ta ręka lewa, prawa pójdzie w dół i wypuścić backfista. A dwa akurat siadły, z czego się bardzo cieszę.
Wspomniałeś chwilę wcześniej, że wywodzisz się z boksu, jesteś bokserem. W jakim klubie trenowałeś, startowałeś?
W Gwardii Łódź, jeszcze na studiach, natomiast ostatnio w Atletiksie w Łodzi, w Łasku, przepraszam. I tutaj głównie u trenera Bąka przekrojowo.
Startowałeś w boksie olimpijskim?
Nie, amatorsko, wszystkie walki amatorsko.
No, amatorsko, w sensie
Ale nie były to walki liczone do rekordu, ponieważ to były bardziej zawody, turnieje, aniżeli jakieś walki stricte olimpijskie.
jakieś największe osiągnięcie, jeśli chodzi o ten boks u ciebie?
Nie, to walki amatorskie tak naprawdę tylko for fun, żeby nabić sobie rekord amatorski.
Rozumiem bardzo. W takim razie dziękuję bardzo za wywiad. Pasja Sportów Walki.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Do zobaczenia.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.